Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj trochę inny temat, trochę odejdziemy od urządzenia trzy w jednym, które oglądaliście przez ostatnie dwa odcinki. Szybko wrócimy do tego urządzenia, ale niedawno uległo awarii moje wrzeciono w frezarce. Byłem prawie pewny, że wrzeciono pójdzie już na śmietnik, więc kupiłem nowe u Chińczyków. Widzicie pudło, więc za chwilę to rozpakuję, zobaczycie. Jest to tak zwany mokry Chińczyk. Dużo mocniejsze wrzeciono niż miałem wcześniej. Wcześniej był to kres o mocy tysiąc pięćdziesiąt watów. Wytrzymało długo, bo ponad pięć lat pracowało. Natomiast no, obecne wrzeciono przede wszystkim będzie miało dużo większą dokładność, bo tam bicie samego wrzeciona na samej głowicy jest dużo, dużo niższe. Moc dwa razy większa. Przede wszystkim pyłu nie będzie tyle zbierało, ponieważ chłodzenie jest wodą. No cóż, moją frezarkę już widzieliście. Stare wrzeciono na szczęście udało się uratować. Więc póki co ono na razie zostanie. A to wrzeciono, które zobaczycie teraz na dzisiejszym filmie, posłuży do budowy nowej frezarki, która już jest w planach, o której mówiłem chyba w filmie inicjującym cały kanał. No i cóż, zapraszam do oglądania. Dzisiaj tylko rozpakowanie i połączenie wszystkiego w tym wrzecionie oraz dotarcie łożysk. Cóż, nawet sobie nie zdawałem sprawy, natomiast producent na aukcji podał dokładnie, w jaki sposób to, to dotarcie trzeba wykonać. No niestety będzie trwało ponad półtorej godziny, dlatego też teraz uruchomienie wrzeciona pokażę do momentu rozpakowania, połączenia wszystkiego, uruchomienia i początek pracy. Spróbuję zmierzyć poziom głośności, porównać do, do mojego kresa, jak one wypadają względem siebie, które jest cichsze, czy faktycznie ta różnica jest duża. No i przede wszystkim chcę sprawdzić po tej półtorej godziny pracy, jaka będzie temperatura cieczy chłodzącej, czy będzie wymagało zamontowania chłodnicy, czy uda się bez niej. Chłodnicę mam, dostałem na szczęście od szwagra gratis. W tej chwili nie będę podłączał, ponieważ nawet nie mam węży, żeby, żeby to ze sobą połączyć. Tam są trochę inne średnice. A ten test pozwoli stwierdzić, czy ta chłodnica będzie potrzebna. Co prawda wrzeciono będzie pracowało bez obciążenia, więc ono nie będzie się aż tak bardzo grzało. No ale jakiś tam, jakąś tam informację już będzie dało się z tego odczytać. No dobrze, to zapraszam do oglądania.
Widzicie, tu wydrukowałem sobie krótkie informacje, które będą mi potrzebne podczas podłączania wszystkiego. To wydrukowane na stronie sprzedawcy, także muszę przyznać, że się postarał. E, krótka instrukcja do falownika. Jedno, co od razu widać, wąż, który służy do, e, do przetaczania wody, jest strasznie sztywny. Nie wiem, prawdopodobnie teraz, no dzisiaj uruchomię na nim, ale prawdopodobnie docelowo trzeba będzie tu zamontować jakiś wąż gumowy. Tego kabla nie było w zestawie, tej wtyczki też. To już kupiłem w Polsce na, na Allegro. Gruby, nie wiem, może niektórzy będą uważali, że przesadzam, ale ja tam wolę mieć za gruby niż za cienki. Pompa wody. Plus widzę jakieś przyssawki. O i końcówka chyba do podłączenia węża. Zostawię, jak widać, uchwyt do wrzeciona. Ja go sobie wyciągnę, bo muszę sobie je dokładnie obmierzyć i uwzględnić w projekcie. Śruby do uchwytu, od razu je wkręcę, żeby nie poginęły. Nie wiem do czego trzy, bo tu jest miejsce na dwa. No ale dobrze, może gdzieś będzie potrzebne. Falownik. Spodziewałem się, prawdę mówiąc, że będzie znacznie większy, ale to dobrze. Moja piwnica jest ciasna, więc im mniejsze to wszystko, tym lepiej. Końcówka do podłączenia wrzeciona. Tu są uchwyty do, do frezów. Nie będę tego rozpakowywał, bo teraz nie ma to sensu. Ja wam pokażę, wszystkie są tego typu, są po prostu różne średnice. Pokażę wam może bliżej do kamery. Nie wiem, czy widać. Może spróbuję później zrobić jakieś zdjęcie. W komplecie jest takich dziesięć bodajże. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. No, czternaście. Także no, na pewno zostanie pozytywnie wykorzystane. Teraz tego nie zakładam, bo nie ma sensu. I wrzeciono. To za chwilę. Pudło trzeba schować gdzieś na dół, żeby nie zawadzało.
Pompa była z końcówką nie na dwieście dwadzieścia, tylko na jakiś chiński standard. Musiałem dokupić przejściówkę, ale to już za jakieś grosze w Polsce. To już jest zamontowana i przyklejona, owinięta jakąś taśmą izolacyjną, żeby to się trzymało w całości. O, położymy tak, żebyście widzieli cały zestaw. Jedno, co muszę od razu wam powiedzieć. Powiem szczerze, myślałem, że to wrzeciono jest lżejsze. Naprawdę nie spodziewałem się tak dużej wagi. Nawet może wam to zważę. Pod warunkiem, że mi baterie nie padły w wadze. Ja zrobię może zdjęcie, bo nie widzicie tego. Zresztą, powiem. cztery przecinek siedem dziesiątych kilograma. Dużo. Kres jest, no jest trochę mniejszy, to fakt. Ale przypuszczam, że waży poniżej dwóch kilo. Mam tu jakąś starą wodę destylowaną. Chyba spróbuję ją użyć, bo przynajmniej nie powinien się odsadzać kamień. Mam nadzieję, że nie uszkodzę pompy, ani tym bardziej wrzeciona. Gdzieś na forach czytałem, że ludzie używają wody destylowanej, co po niektórzy kombinują nawet z borygiem. Przewód kupiłem chyba sześć metrów, z tego co pamiętam. Mniej więcej, żeby zrobić po trzy metry od falownika do gniazdka i trzy metry od wrzeciona do falownika. Nie wiem, czy dużo. Nie mam pojęcia, jak daleko będzie w przyszłości od e, frezarki do, do gniazdka. Więc wolę po prostu mieć zapas i nie robić tego drugi raz przede wszystkim.
No dobrze, żeby było porządnie, to lutownica faktycznie jest potrzebna. W takich sytuacjach nie lubię robić prowizorek, bo one się z reguły potem mszczą w najmniej odpowiednim momencie. Zrobię wam tego zdjęcie, bo muszę przyznać, że Chińczycy się postarali i właściwie to jakbym się uparł, to nawet wydrukowana dokumentacja nie jest niezbędna, bo tu jest wszystko ładnie opisane. Ja wam zrobię zdjęcie z tego. No dobrze. Zasilanie podłączone. Zróbmy próbę. No i nic. Miejmy nadzieję, że dlatego, że nie mam podłączonego obciążenia.
Pompa działa. No dobrze, to uruchomimy pompę, bo wygląda mi to na pompę zanurzeniową. To by tłumaczyło też, dlaczego tu nie ma uszczelki, bo w takiej sytuacji to po prostu uszczelki nie potrzebuje. Węża na pół. No i zobaczymy, czy zadziała. No działa. To jest uziemienie, którego nie podpinam. Mam nadzieję, że to nie jest błąd. Ale nie podpinam dlatego, że ja wiem, że na moim uziemieniu w piwnicy jest przebicie. Tam nie ma, niestety, ale ktoś się podłączył chyba w jakiś lewy sposób. I na uziemieniu mam jakieś szczątkowe napięcie. Dobra, obroty na minimum. Na szczęście da się tylko w jednej pozycji. Może przesunę trochę bliżej. Zobaczcie, falownik wystartował. Działa poprawnie. O, może tak będziecie widzieli lepiej. No dobrze. To zwiększamy obroty. A, nic się nie dzieje. Włączamy zasilanie na, na wrzeciono i zwiększamy obroty. No i pięknie działa.
Zobaczymy, przełączymy go w drugą stronę. No, obraca się w drugą. Pięknie działa. Wiecie co, ja nie mogę się powstrzymać przed testem głośności, ale żeby to sprawdzić, to muszę zdjąć taśmę. No to dobrze, to sprawdzamy. Mam nadzieję, że widzieliście na telefonie. E, obroty ustawione na maksimum pokazało siedemdziesiąt siedem decybeli. Jeśli dobrze pamiętam, to Crest pokazywał chyba osiemdziesiąt dwa albo osiemdziesiąt cztery decybele przy pełnych obrotach. Czyli jest ciszej.
Dobrze, pompa działa. Przez wrzeciono woda już płynie. No to odpalamy wrzeciono. Zobaczmy maksymalną częstotliwość. No cóż, łożyska się docierają. Nie ma sensu chyba nagrywać tego dwie godziny. Nagram może potem kawałek jeszcze pod sam koniec docierania. Teraz pozostaje tylko czekać.